Cześć kochani, dzień dobry, witam się z wami serdecznie. Cześć.
Cześć.
Cześć. E, witam się z wami, jest piątek, jest godzina dziesiąta, jedenasta, no. E, I my właśnie wyszliśmy z domku. Ja mam na sobie nową bluzkę Lamu, której wam nie pokazywałam, em, bo dopiero co przyszła mi wczoraj. Ona jest biała i tu ma efekt skórkowy i napis Lamu. I mega deala sobie kupiłam, bo kupiłam tą bluzkę jeszcze z metką za dwadzieścia cztery funty, bo tyle one kosztują. A dziewczyna, ona robiła live'a i sprzedawała po prostu, y, swoje używane ciuchy, ale właśnie miała tą bluzkę, bo ona miała rozmiar szesnaście i myślała, że ta bluzka na nią wejdzie, ale te, ta wersja Lamu z tych, y, ze skórką, ona jest max, max do małej czternastki. Także ja sobie ją wzięłam i za dyszkę ona dała za nią dwadzieścia cztery i przesyłka była jak list, także tylko dwanaście funtów. I mega fajnie wygląda do takiej karta, e, katany. E, skończyłam czytać wczoraj książkę, e, tą, którą Wam pokazywałam, świetna, świetna, świetna. Vikiland oczywiście jest zarąbista. A dzisiaj zaczynam Adę Tulińską, Skazaną na mafię. E, to jest tak jakby, nie jest druga część tej książki, którą czytałam wcześniej, e, ale jest te, ci sami, a, ci sami bohaterowie są. Jeszcze nie teraz, bo dopiero zaczęłam, ale wiem, że są właśnie, bo na, na początku autorka zaznaczyła, że, e, dobrze by było przeczytać najpierw tą pierwszą. Już Wam powiem, bo już mi się tytuły pomyliły. Pierwszy tytuł to był Zależna od mafii. O, Zależna od mafii, która mega mi się podobała, także teraz, e, jedziemy z tym koksem. I co jeszcze? E, What else, kochanie? Coś Wam miałam powiedzieć i zapomniałam. A wgrywa Wam się vlog, e, znaczy nie wgrywa się, e, składa się i chciałam uniknąć zapłacenia tej rocznej subskrypcji. Dobrze, chciałam uniknąć płacenia tej rocznej subskrypcji, bo teraz, e, kasa jest jednak potrzebna, ale stanieli w ogóle, bo ostatnio w tamtym roku płaciłam za tą subskrypcję sześćdziesiąt chyba, albo osiemdziesiąt funtów, a teraz zapłaciłam tylko trzydzieści pięć funtów na rok. E, także wzięłam tą subskrypcję i Wam się vlog składa i będziecie go widzieć pewnie w piątek po południu. E, filmiki w miarę mam nadrobione, ale pewnie nie u wszystkich, ale wybaczcie mi, powoli, powoli wszystko nadrobię. I teraz jedziemy do, e, Ikei bodajże, także widzimy się później. Cześć kochani, jak widzicie, jestem wykończona, widać po mojej twarzy, jest godzina osiemnasta piętnaście. E, My jesteśmy tak na wysokich obrotach, że to jest jakaś masakra. Byliśmy w tej Ikei i powiem Wam, że no to w ogóle, e, jeżeli chodzi o meble, to całkiem spoko mają. E, takie jakieś lustro mi się spodobało, tylko za czterdzieści funtów, takie bardzo duże, tylko że nie chcemy teraz kupować, żeby to przenosić. Em, te takie półeczki, co się koło łóżka stawia, też mieli całkiem spoko. E, ale jeżeli chodzi o takie pierdoły do kuchni, typu szklanki na wino, szklanki na gin i tak dalej, to wszystko takie było bardzo, widać, że to takie bardzo zwykłe jest, także my jednak będziemy woleli chyba troszeczkę lepsze kupić. E, pewnie w B M-ie, bo tam jest też bardzo tanio. Em, Ale jakoś lepsza jakość nam się wydaje. I de facto nic nie kupiliśmy w Ikei, ale Eureka, słuchajcie, przychodziliśmy i były materace. I tak mówimy, a zobaczymy sobie, bo można było normalnie próbować. I po prostu położyliśmy się jednym z materacy i był taki mega fajny i wygodny. I chyba tylko king size za dwieście trzydzieści dziewięć funtów. I powiem Wam, że dzisiaj go zamówię, jak znajdę czas, bo e, nie kupowaliśmy od razu, bo chciałam poczytać sobie troszeczkę opinii o nim. I ma bardzo dobre opinie, ma tak samo dobre opinie w sensie gwiazdek, jak nie wiem, Simba lub inne. Wiadomo, każdy materac, na który patrzę, ma jakieś negatywy, a my musimy uważać, jeżeli chodzi o pieniądze, więc ten za dwieście trzydzieści dziewięć po prostu weźmiemy, jeżeli nam długo nie posłuży, to wtedy kupimy lepszy. Ale powiem Wam, że rodzice Andry właśnie z nami rozmawiali dzisiaj, ich materac był wcześniej tani, potem postanowili, że wezmą droższy i kupili jakiś za siedemset pięćdziesiąt i jest po prostu beznadziejny, gorszy niż ten, który kupili początkowo wcześniej, także to. Później pojechaliśmy, później zjedliśmy, potem pojechaliśmy do domku. Andrzej pojechał na masaż, a ja po prostu się położyłam na godzinę spać, bo nie mogłam, nie mogłam. Szukałam sof i po prostu zasnęłam. Um, jeżeli chodzi o sofy, chyba zamówimy od Polaka, e, bo jest dostawa pięciodniowa i jest bardzo tania, a te, które nam się podobają sofy, to jest dostawa około e, trzech miesięcy. Dla nas to jest dużo, nie chcemy być trzy miesiące bez sofy. Mm, także chyba zamówię u tego Polaka, bo jest u niego za trzysta czterdzieści funtów już z dostawą. I nawet jeżeli to nie będzie jakaś najlepsza sofa na świecie, jest to sofa bed, to po prostu da nam to czas, żeby zamówić jakąś lepszą i będziemy mogli sobie na spokoju te trzy miesiące czekać. A tą po prostu nawet komuś za sto funtów później oddać. Także chyba zdecydujemy się na tą sofę. I teraz byliśmy w home... Where we were? Homebase. Byliśmy w Homebase kupić farby. Nie ma już tej promocji, która była niestety, więc musieliśmy kupić po normalnej cenie. I nie mieli wystarczająco farb, także kupiliśmy na razie trzy, sześć, dziewięć różnych pudełek farb. I przy okazji poszliśmy tam na sekcję e, promocji i był na przykład wazon na przecenie za cztery funty z ośmiu i fajny, bo był złoty, gdzie będzie pasować ten złoto do tej mojej musztardy do salonu. Także wzięłam sobie. Mojej mamie kupiliśmy pościel, słuchajcie, z dwudziestu funtów na dziewięć pięćdziesiąt. E, sobie nie braliśmy, bo to nie jest nasz styl. E, kupiliśmy pokrowiec na materac właśnie za piętnaście funtów z trzydziestu. Bardzo fajny, porządny, także wzięliśmy to od razu. I taki zestaw ramek, co są jedne w całości, z piętnastu funtów na siedem pięćdziesiąt. E, a teraz jedziemy do koleżanki, kupiłam winko, ona właśnie kupiła mieszkanie. Jedziemy zobaczyć jej mieszkanie i przy okazji zabrać sobie pudełka do przeprowadzki, więc trochę posiedzimy, potem jeszcze jadę do sklepu po wodę dla mamy i do mamy. Także kolejny dzień, gdzie po prostu jest jakaś masakra. Udało mi się wgrać vloga, udało mi się książkę przeczytać już chyba ze sto, chyba ze sto stron, jak tak jeździmy w aucie. Także fajnie, bo mega fajna ta książka. Także później z Wami się znowu zobaczę. Cześć, cześć kochani, witam się z Wami już w sobotkę. Jest godzina dwadzieścia po drugiej. Ja piję właśnie kawę z Costy i czekam na Andrę, jest u fryzjera. Tutaj u siebie, u swojego ukochanego fryzjera, także jest bardzo zadowolony.
Wczoraj, jak wiecie, wróciłam bardzo późno. Chyba wam mówiłam, chociaż nie jestem pewna, czy witałam się z wami jeszcze wieczorem. Wróciliśmy do domu mocno po dziewiątej, mocno po dziewiątej, była po prostu porażka. Powiem wam, już miałam w momencie dość, e, ale tam dużo rzeczy wczoraj załatwiliśmy. E, I dzisiaj, dzisiaj rano na dziewiątą miałam rzęsiki, także rzęsy nowe są zrobione. I w tym czasie, jak pojechaliśmy na rzęsy, jak ja pojechałam na rzęsy, gdzie jest mój telefon? Poczekajcie, poczekajcie. O, ja już widzę, widzę, widzę. E, w międzyczasie, jak pojechaliśmy na... Jak ja pojechałam na rzęsy, Andrzej pojechał z mamą zapłacić za tą lodówkę, za pralkę i za mikrofalówkę. No i jego mama miała takie vouchery i ona wydrukowała tych voucherów, czy wykupiła, bo to było coś takiego, że musiała wykupić voucher. Powiedzmy za pięćset funtów jak wykupywała, to płaciła tylko czterysta sześćdziesiąt za ten voucher. No i ona wykupowała te vouchery i e, powinno zostać chyba tam czterdzieści pięć funtów jakoś ekstra, bo nie dało się tak em, równo na sumę, którą my mieliśmy. E, I słuchajcie, okazało się przy kasie, że był jakiś bardzo fajny pan i dał jej jakiś tam, s-, em, jakiś tam dyskont, o którym w ogóle nie było nigdzie napisane. I w sumie wydali sto funtów mniej niż powinni. Także zostało tam sto czterdzieści dziewięć funtów zamiast czterdzieści dziewięć. I właśnie te vouchery mama dała nam. Także e, jakby to powiedzieć, kupimy chyba za to odkurzacz. Tak. E, I co jeszcze? Moja mamusia kochana też dzisiaj nam dała prezent, pięćset funtów. I właśnie przeznaczyłam to na coffee machine. Znaczy mama mi kazała przeznaczyć na coffee machine. Na ekspres do kawy. Ja o ekspresie do kawy wiedziałam, że ja chcę, bo ja mam, em, mam nawet u mamy nowy ekspres na kapsułki, który też wezmę ze sobą. E, I ja na, na te kapsułki, ale te kapsułki już w ogóle mi kawy nie przypominają. Tak jak sobie porównam właśnie Costę czy coś, to tutaj jest kawa, a tam to jest taka woda, nie wiem jak to powiedzieć, no nie smakuje mi ostatnio w ogóle ta kawa. A nie lubię takiej normalnej sypanej. Także wiedziałam, że z czasem będę chciała sobie kupić e, ekspres, bo jak jestem u znajomych i mają właśnie ekspres, to ta kawa smakuje bardzo, bardzo fajnie. I jak byliśmy, słuchajcie, w Karysie, to wpadło mi w oko przecena, słuchajcie, z siedmiuset funtów na czterysta funtów ekspres, trzysta funtów, to jest po prostu mega cena. I Andre miał y, dzisiaj mi go kupić, jak pojechali e, po tą lodówkę i tak dalej, ale wszystko było out of stock, e, także wszystkie były sprzedane, ale na szczęście były online, także sobie zamówiłam, od poniedziałku są dostępne do odbioru, e, ale odbiorę dopiero jak weźmiemy klucze, bo to dwadzieścia osiem dni może w sklepie leżeć. I co fajnego właśnie w tym ekspresie jest, że można sobie wybierać, jak silną chcemy kawę, którą kawę robimy i jaką porcję. No jest mega, mega mi się podoba. Oczywiście wszystko będzie we vlogach, zobaczycie dokładnie, jak ten sprzęt wygląda i tak dalej. Później mówię do Andry, no musimy się zdecydować z tą sofą. E, chyba ostatnio Wam mówiłam, jak mówiłam, że to będzie sofa e, od Polaka z Nottingham, ale tak później, wiecie, tak patrzyłam na tą sofę, ona, wiecie, tak średnio mi się podobała, ale była całkiem okej.
No i wiadomo, za tą cenę to nawet na chwilę by było. I było właśnie fajne to, że jest szybka dostawa. Ale wczoraj dostałam olśnienia, słuchajcie. Dostałam olśnienia i pomyślałam o Argosie. I weszłam na stronę Argosa i była właśnie w taką elkę, jak my chcemy, sofa bed, przepiękna, naprawdę nasz, nasz styl, tak jak chcieliśmy. Z mega, mega fajnymi, bardzo fajnymi um, komentarzami, tylko że był jeden minus. I jest to, um, kolor jest węglowy, także to nie jest szary, tak? Ale nie jest to też czarny, to jest ciemny, no ciemna jest ta sofa, ale właśnie z dodatkami tego szarego. I tak stwierdziliśmy, że razem z naszym telewizorem będzie fajnie wyglądać. Miodowe poduszki, miodowy dywan będzie pasował do każdego koloru, no bo czarny to jest, czy tam szaro-czarny to jest taki kolor bardzo uniwersalny. E, więc wzięliśmy tą sofę i ona wygląda przepięknie i można było, i zapłaciliśmy razem z, z, razem z dostawą pięćset osiemdziesiąt dziewięć funtów, także bardzo fajne, bardzo tanio jak na sofę i jak na to, jakie ma review. E, mogliśmy zapłacić chyba siedem funtów mniej, e, gdybym wybrała opcję, że dostarczył nam tą sofę e, między szóstą rano a tam chyba dwudziestą pierwszą, a mi się nie chce czekać cały dzień, e, szczególnie że w czwartek cały dzień, w piątek będziemy cały dzień e, czekali na pralkę, na lodówkę, na internet. Także stwierdziliśmy, że na sobotę weźmiemy, od godziny siódmej do jedenastej mają dostarczyć sofkę. Także fajnie. Także to już mamy i jeszcze nam zostało teraz do przemyślenia łóżko. A teraz już zdecydowaliśmy, te, tylko jeszcze nie zamówiłam, bo to jest bardzo szybka deliverka i tylko chcemy to łóżko na pewno znaleźć najpierw, to pewnie później się tym zajmiemy. Jeżeli chodzi o Karysa, też wzięliśmy sobie opcję instalacji pralki. dwadzieścia pięć funtów takie coś kosztuje tutaj i wiecie, Andrzej niby wie, jak to podłączyć, ale jego mama mówi, co będziesz, coś zepsujesz, coś ci zaleje i nawet gwarancja może nie będzie działała. Także wzięliśmy sobie to, że przyjdzie pan i nam to po prostu zrobi, nie trzeba będzie się przejmować. I wzięliśmy tak samo transportation, instalacja lodówki, że tak powiem, bo ponoć często te duże lodówki się nie mieszczą w drzwiach i wtedy co trzeba robić? Trzeba ściągać drzwi, e, trzeba jakby rozpakować tą lodówkę i ściągnąć drzwi i ją po prostu przenieść wtedy. I to też kosztuje dwadzieścia pięć funtów, ale nie można jakby w dzień tego, jak to się stanie, powiedzieć, e, dobra, to jednak chcemy. Nie, to trzeba z góry założyć. Także założyliśmy z góry, że się nie zmieści, ale jest opcja, że jeżeli się zmieści ta lodówka, to po prostu oddadzą nam te dwadzieścia pięć funtów. Pewnie w voucherze czy w czymś, ale w sumie bez różnicy. Myślę, że się nie zmieści, bo ona jest dość, no nie wiem, no zobaczymy. Zobaczymy, jak będzie. Lepiej mieć niż nie mieć. Także powoli, powoli, słuchajcie, e, udaje nam się wszystko zebrać. I chciałam wam tylko coś, jedną rzecz powiedzieć, bo nieważne, kto, jedna z was powiedziała, że e, Że nie powinnam mówić, że nam rodzice pomagali, bo ktoś może to źle odebrać, a ja właśnie będę o tym mówić, że nam rodzice, słuchajcie, pomagali, bo nie chcę, żeby ktoś, kto powiedzmy kupił właśnie dom, trafił na ten filmik przez przypadek i ciężko mu jest coś kupić, bo moja koleżanka, która jest tutaj sama, słuchajcie, już rok temu kupiła dom i dalej nie ma połowy rzeczy, bo jest jej po prostu ciężko. I nie powiem, e, że tak, wszystko kupiliśmy sami, w ogóle zarąbiście, nie. Gdyby nie pomoc rodziców z e, dwóch stron, ze strony mojej, e, mojej, mojej mamy w sumie, bo tato to jest inna bajka, e, ze strony mojej mamy, ze strony mojego e, Andry też, no nie no, oboje rodziców, em, to gdyby nie to, że nasi rodzice nam pomogli, byłoby dużo ciężej i ja tutaj nie będę kłamać, że tak, wszystko sami, w ogóle jesteśmy bohaterzy, heroes i w ogóle nie, wcale nie. E, mamy tak naprawdę wszystko tu tak łatwo, bo nam pomagają rodzice i pomagali nam nawet zanim kupiliśmy dom, wiecie, jakieś wycieczki, nie, nie wycieczki, rodzice nam dokładali pieniądze, żebyśmy mogli więcej odłożyć. E, no wiecie, no była ta pomoc z dwóch stron, także u nas było łatwiej. I jeżeli mm, na przykład myślisz, bo mówię do, do ciebie o zakupie domu i widzisz, że nie jest ci tak łatwo jak mnie, to pomyśl, że ja miałam tą pomoc, jeżeli ty na przykład jesteś sam czy sama. Także e, nie sugerujcie się tym, że nam idzie, patrzcie się, że nam idzie to łatwo, e, bo no bo nie ma co, nigdy nie wiadomo. A wa- z wami łączę się później, bo Andrzej mi dzwoni.
Cześć!
Kochani, witam się z wami już na koniec dnia, bo już nie będę nagrywać, jest godzina osiemnasta, my dopiero wracamy do domu. Eee, wracamy do domu.
Cześć!
Byliśmy w Karysie znowu, kupiliśmy odkurzacz i kupiliśmy toster i kupiliśmy... What else we bought?
Vacuum cleaner.
Nie. Um, czajnik. Czajnik kupiliśmy. Fajna promka z Brenwilla, daliśmy za czajnik i za toster osiemdziesiąt funtów zamiast sto sześćdziesiąt.
Cześć!
E, wiadomo, mogliśmy kupić jakiś tańszy zestaw, ale chcieliśmy coś takiego już lepszego, coś co fajnie będzie wyglądać, nie chcieliśmy takiego e, basica, że tak powiem.
Cześć, pająk! Cześć, Naciek!
E, odkurzacz wzięliśmy jakiś za sto dwadzieścia funtów e, z Waxa, e, który też usuwa sierść zwierzęcą, chociaż u nas tego nie będzie dużo.
Cześć!
Nie chcieliśmy też za jakiegoś super drogiego odkurzacza, także myślę, że ten na początek nam starczy.
Cześć! Cześć!
Jeżeli chodzi o sofę, mówiłam wam o sofie, prawda?
No cześć!
Tak, mówiłam wam o sofie.
Cześć, everybody!
Andrzej, proszę cię! Boże, jak mnie ten człowiek, mówię wam, denerwuje. E, Andrzej sobie też zabukował środę wolną, także oboje idziemy tylko do pracy na trzy dni. Jeżeli chodzi o książkę em, Skazana przez mafię, zobaczcie, co się stało z napisem. Troszeczkę on się wytarł, ale trudno. E, zostało mi około pięćdziesiąt stron, także dzisiaj w kąpieli e, na pewno ją skończę. E, bardzo fajna książka, chociaż powiem wam szczerze, że pierwsza część podobała mi się troszeczkę bardziej. Ta jest trochę taka zakręcona, nie wiem, dziwna trochę, no nie wiem jak to powiedzieć, ale e, ciekawi mnie bardzo, ale troszeczkę mniej niż pierwsza część. O, powiem tak. Jeszcze nie wiem, jaką wezmę następną. Em, powiem wam, że no jest em, zabieganie straszne. E, przesyłki nie udało mi się wysłać z, wygra- z rozdaniem, bo po prostu nie miałam kiedy. Będę musiała to zrobić w środę.
Ale osoba się do mnie zgłosiła, e, widziałam maila, także wszystko jest e, w najlepszym porządku. E, I co? No i słuchajcie, szykowanie, dużo rzeczy. E, będę Wam nagrywać denko w tygodniu, ponieważ mam dużo rzeczy, które chcę wywalić e, przed przeprowadzką. I co? Czyli jeszcze widzimy się z Denkiem i już niedługo zobaczycie tour naszego domu. Tak, także teraz już kończę. Życzę Wam cudownego tygodnia. Bardzo Was proszę o łapki w górę, bo ostatnio znowu było to samo. Było powiedzmy siedemdziesiąt wyświetleń, a tylko dwadzieścia łapek. Także łapki w górę, e, komentarze miedziane i proszę o subskrypcję. You wanna say something?
No.
Say cześć.
Nie.
No, nothing? Nie chcę z Wami gadać, no zobaczcie się. Co, co powiedziałeś? Co powiedziałeś? No. E, coffee machine zostało już też e, zrobione, ale też mówiłam Wam chyba o tym, także nie pamiętam, że czemu do Was mówiłam, ale wydaje mi się, że mówiłam. Także, także kończę i widzimy się już niedługo u mnie na kanale. Buziaki, papa. Pa.